Czy nie wiecie, bracia, mówię przecież do tych, co znają prawo, że prawo ma władzę nad człowiekiem, jak długo on żyje? Wobec tego, zamężna kobieta na mocy prawa jest związana z mężem dopóki on żyje. Natomiast kiedy mąż umrze, jest wolna od prawa, które wiąże ją z mężem. Dlatego właśnie, jeśli zostanie żoną kogoś innego, gdy jej mąż żyje, Dopuszcza się cudzołóstwa. Kiedy jednak mąż umrze, jest wolna i nie popełnia cudzołóstwa, wychodząc za drugiego. W ten sposób również wy, moi bracia, przez Chrystusa umarliście dla prawa, aby należeć do kogoś innego, do tego, który powstał z martwych, abyśmy przynosili owoc dla Boga. Bo kiedy byliśmy w ciele, Panoszyły się w nas grzeszne pragnienia posługujące się prawem, abyśmy owocowali śmiercią. Teraz jednak, uwolnieni od prawa, umarliśmy dla tego, co nas zniewalało, aby służyć w nowym duchu, a nie według przedawnionej litery. Czy chcemy przez to powiedzieć, że prawo jest grzechem? Ależ nie! Nie poznałbym jednak grzechu, gdyby nie prawo. Bo nie wiedziałbym, czym jest pożądanie, gdyby prawo nie mówiło: Nie będziesz pożądał. Grzech jednak, pobudzony przez przykazanie, wywołał we mnie wszelkiego rodzaju pożądliwość. Bez prawa grzech jest martwy. Ja kiedyś żyłem bez prawa, a kiedy pojawiło się przykazanie, grzech ożył, ja natomiast umarłem. Tak więc przykazanie mające prowadzić do życia. Sprowadziło na mnie śmierć. Grzech, wykorzystując sposobność, zwiódł mnie i pozbawił życia przez przykazanie. A przecież prawo jest święte, także przykazanie jest święte, sprawiedliwe i dobre. Czy więc to, co dobre, dla mnie stało się śmiercią? W żaden sposób. To bowiem grzech, aby okazać się grzechem, przyniósł mi śmierć, posługując się tym, co dobre. W ten sposób przez przykazanie grzech ujawnił swoją zgubną moc. Wiemy przecież, że prawo jest duchowe, a ja jestem cielesny, zaprzedany w niewolę grzechu. Nie rozumiem tego, co czynię, nie czynię bowiem tego, co chcę, ale czynię to, czego nienawidzę. Jeśli więc czynię to, czego nie chcę, jednocześnie uznaję, że prawo jest dobre, a zatem nie ja to czynię, ale mieszkający we mnie grzech. Wiem przecież, że we mnie, to jest w moim ciele, nie mieszka dobro, ponieważ w mojej mocy jest pragnienie dobra, ale nie jego wykonanie. Nie czynię bowiem dobra, którego chcę, ale czynię zło, którego nie chcę. A jeśli robię to, czego nie chcę, już nie ja to robię, ale mieszkający we mnie grzech. Dostrzegam więc tę prawidłowość? Że kiedy chcę czynić dobro, pojawia się we mnie zło. W głębi serca prawo Boga napełnia mnie radością, widzę jednak w sobie inne prawo, sprzeciwiające się prawu mojego umysłu i zagarniające mnie w niewolę grzechu, który mieszka we mnie. Jestem nieszczęsnym człowiekiem. Kto mnie wyzwoli z ciała śmierci, Bogu niech będą dzięki przez Jezusa Chrystusa naszego Pana. Tak więc umysłem służę prawu Bożemu, natomiast ciałem prawu grzechu.